Dzień dobry. Zaczynamy nasz spacerek z kijkami od takiej niespodzianki, która już tu była wczoraj. Także drugi dzień leży i nikt tego nie sprząta. A drzewko przewróciło się, bo proszę, tu chyba przygniło troszeczkę. No my to przejdziemy, ale tak przed chwilą szły panie z wózkami, z małymi dziećmi. To ciężko. Hektorka już puściłam, niech sobie sam biegnie, nie ma innych psów. A tu nie wiem, czy tak to widać. Chciałam wam pokazać żurawie. Jest tu ich 4. Tu tak widać czwarty. Ogólnie to kiedyś naliczyłam, jest ich 7. Tak się zastanawiałem, jak... Chyba to jest żuraw. Jak ci operatorzy, siedząc tak wysoko. No w Finlandii nie jest gorąco, ale przecież w innych częściach świata też są robione różne prace. Jak ci pracownicy tam wytrzymują, ci operatorzy. Musi być bardzo gorąco. Ach. Tu się chwileczkę zatrzymaliśmy, posłuchać śpiewu ptaszka. Idziemy dalej. Hektorek już spuszczony, tak? Ja dzisiaj w planie mam jeszcze sobie włosy pofarbować. Farbuję henną, która jest, ci co używają, to wiedzą, jest bardziej wymagająca, no ale zdrowsza. A wy jakie macie plany na dziś? Ja jeszcze muszę coś wymyślić na obiad. <laughs> No to wymyślanie jest trochę męczące czasami. No dobrze, pozdrawiamy. A my idziemy dalej, bo mamy ładną pogodę.